Siemanko, z tej strony Biały, pokażę wam nowe modowanie z RC Bandito na pojazd. To tak, musimy mieć modowany RC Bandito, zwykły pojazd, który chcemy zmodować na arenie. Odrodzenie musimy mieć w bunkrze, bunkier na gospodarstwie, bunkier. Sesja może być publiczna. Tylko chodzi o tym glitchu, żeby był znajomy na sesji dla zaproszonej z tym samym celowaniem, co my mamy. W moim przypadku jest to swobodne. Może być to swobodne celowanie. Teraz tak, wchodzimy do auta, które chcemy zmodować z RC Bandito. Wjeżdżamy do mechanika. Wysiadamy. W RC Bandito kupujemy obudowę fabryczna. Dajemy opuść. I teraz musimy mieć znajomego, co siedzi na Tytanicznej, na sesji dla zaproszonej. Podłączamy się do niego ze 3 razy, żeby pozyskiwanie było szybkie. 1. Nic nie robimy. Jeszcze raz, 2 razy P, znaczek, dołącz. 2 razy znaczek PS, dołącz. Anulujemy. I teraz, gdy będziemy wjeżdżać strzałka w lewo i dołączamy do znajomego, co jest na Tytanicznej, na sesji dla zaproszonych. Potwierdzamy wszystkie komunikaty. Potwierdzamy, potwierdzamy. Gdy już będziemy w chmurach, jeszcze raz się podłączamy. Potwierdzamy, potwierdzamy. Mamy znowu, auto się już zmodowało, powinniśmy wyjechać z areny. No, wyjechaliśmy z areny. Anulujemy, anulujemy, wzywamy mobilkę i zapisujemy go w mobilnym. No, jak widać, auto jest zmodowane z RC Bandito. Jedziemy do mobilki. Go zapisać.
My przechowywania pojazdów. Wjeżdżamy, zapisujemy, wyjeżdżamy, czyli nie musimy, no wyjedziemy, mamy go zapisanego w mobilce. Teraz można sobie go gdzieś zmodyfikować na arenie, tak jak chcemy. Takie proste solo modowanie, znaczy solo ze znajomym. Znajomy musi siedzieć na Tytanicznej, na zaproszonej sesji. To by było na tyle. Yo, yo, trzymajcie się, hello.